Dzień dobry. Opowiem Wam dzisiaj o malowaniu. Wiem, że doskonale sami potraficie malować obrazki, napisy. W takim razie nie będę mówić o tym, co malować, ale jak malować. O różnych sposobikach, sposobach i technikach podczas malowania. Najczęściej używacie farbek wodnych, takich z guziczków, albo farbki plakatowe i tymi farbkami właściwie można wszystko pomalować. Jeżeli mieszamy dwa kolory, to można otrzymać różne odcienie. Na przykład, jeśli kolor biały, na przykład plakatową farbę białą, zmieszamy z plakatową farbą czarną, to w zależności od tego, ile damy w tej farby białej lub ile damy tej farby czarnej, powstaną różne odcienie koloru szarego. I tak, jak będzie bardzo dużo czarnego, a mało białego, to będzie prawie że ciemno-szare. Jaśniejsze szare, jeszcze jaśniejsze szare, jeszcze jaśniejsze szare, aż prawie że zupełnie białe. Czyli mieszając dwa różne kolory, możemy otrzymać najrozmaitsze odcienie tej farby. Ale nie tylko mieszając dwa kolory można otrzymać odcienie farby. Można przez zmieszanie kolorów otrzymać również inne kolory. Oto na przykład kolor czerwony, to jest kolor czerwony, to jest kolor niebieski, a to żółty. I w zależności od tego, jaki kolor z jakim zmieszamy, powstanie nowy, zupełnie nowy kolor. Na przykład z niebieskiego i żółtego powstaje zielony. Z czerwonego i żółtego powstaje pomarańczowy, tutaj fioletowy, tu bardzo, bardzo prawie ciemnoczarny. A więc mieszając różne kolory można otrzymać dodatkowe kolory i dodatkowe odcienie. I narysowałem tutaj dla Was taką gwiazdę, która wyjaśnia nam, jakie kolory możemy uzyskać przez zmieszanie razem, powiedzmy, dwóch kolorów. No już wiemy, że zmieszając biały z czarnym otrzymamy różne odcienie koloru szarego. Zmieszając na przykład kolor czerwony z żółtym, możemy otrzymać kolor pomarańczowy, jasno-pomarańczowy i tak dalej. Mieszając kolor granatowy z czerwonym, można otrzymać fioletowy, ale nie tylko. Te jeszcze kolory można tak mieszać. To znaczy, jeżeli, no najciekawsze, jak zmieszam kolor granatowy z kolorem żółtym, to mogę otrzymać albo ciemny turkus, albo kolor zielony, albo kolor trawiasty, w zależności od tego, ile tej farby, czy tej dam więcej, czy tej dam więcej.
No, na przykład mieszając kolor biały z granatowym mogę otrzymać niebieski, jaśniejszy niebieski, błękitny i tak dalej. Musicie wypróbować, mieszając różne kolory razem, jakie dodatkowe kolory, jakie odcienie możemy z tego otrzymać. A właściwie co to są te kolory? Kiedyś w przeszłości na lekcjach fizyki sami będziecie prowadzić praktyczne doświadczenia i przekonacie się, że właściwie te kolory, te wszystkie kolory znajdują się w świetle słonecznym czy w świetle żarówki. Zwłaszcza światło słoneczne, które właściwie jest białe, a ono wewnątrz ma wszystkie kolory tęczy. A nie wierzycie? Możecie sami przeprowadzić takie proste doświadczenie. Zrobić jakąś okrągłą tarczę i na tejże tarczy namalować wszystkie kolory tęczy, na przykład fioletowy, granatowy czy ciemnoniebieski, jaśniejszy niebieski, ciemnozielony, trawiasty, żółty, pomarańczowy i czerwony. I teraz rzecz ciekawa, ja przymocowałem tarczkę na silniczku i włączę prąd, wprowadzając szybki ruch wirowy. Co się stanie, jak zaczną te wszystkie kolory się razem mieszać? A to ciekawe. Ta tarczka robi się biała. Prawie że zupełnie biała. Dlaczego tak się dzieje? Bo zmieszały się wszystkie kolory razem. Jak zmieszają się wszystkie kolory razem, robi się biały. No, ale to dotyczy tylko takiego doświadczenia. W rzeczywistości, jakbyście zmieszali takie farbki z guziczków wszystkie razem, to wcale nie powstanie kolor biały, będzie to taki jakiś szary, brudny. To niestety przy farbkach takich wodnych się nie udaje. To tylko udaje się takie zjawisko wtedy, kiedy kolorki odbijają poszczególne kolory ze światła słonecznego czy ze światła żarówki. No powiecie, że chcielibyście zrobić takie doświadczenie, ale nie macie w domu silniczka. To może być zwykły silniczek od napędu zabawek mechanicznych, ale jeśli nie macie takiego silniczka, to możecie inaczej sobie poradzić. Z grubej tektury albo z płyty pilśniowej, ja zrobiłem to z płyty pilśniowej, wyciąć dwa krążki, dwa jednakowe krążki, w środku z otworem. Na jednej stronie nakleimy takie stożki, takie trójkąciki, wszystkie kolory tęczy. Papierki można ponaklejać albo pomalować. Na drugiej narysujemy taką spiralę. Zaraz opowiem, jak taką spiralę narysować. Te dwie deseczki, te dwa krążki skręcimy razem śrubką. Tu włożę do środka śrubkę, z tym, że na śrubkę trzeba złożyć jakąś albo przewiercony guzik, albo lepiej, no guzik niedobrze, z tektury, albo może być z tektury. Taka podkładka, żeby rozsunęła nieco te obydwa krążki. Teraz dość mocny sznurek przekładam przez otworek drugiego krążka, tylko kawałek przekładam. I tu łączę teraz razem, sznurek w środku, łączę razem. Tu jeszcze muszę założyć jakąś podkładkę, no bo to trzeba fachowo zrobić. I nakrętkę. Nakrętkę i to trzeba mocno skręcić.
Tutaj śrubokrętem skręcę z tej strony, będzie szybciej. Mocno skręcić. I teraz popatrzcie, jeśli to nawinę, ten sznurek nawinę, tak, to on się nawinął wewnątrz na tej podkładce tam. I teraz, o, to jest ciekawa zabawka. Popatrzcie, to powstaje takie podwójne koło zamachowe i teraz obserwujcie, no przy szybkim wirowaniu to powinny się kolory zlewać. Ja tylko leciutko pociągam, a te kolory mieszają się dlatego, że tarcza wiruje, a koło zamachowe powoduje, że no, nawija się z powrotem. Właściwie ja wykonuję nieznaczny ruch, a to kółko ciągle mi tak do góry i na dół jeździ. Z drugiej strony, o tutaj ciekawe, popatrzcie, jak to śmiesznie wygląda. Ta spirala tak jakby rozchodziła się na zewnątrz, do wewnątrz. Tak, no, możecie się bawić. Ja natomiast chcę wam pokazać, jak zrobić, jak narysować taką spiralę, bo to wcale nie jest tak łatwo. Jak rysować taką spiralę? Potrzebny będzie kołek drewna. Im cieńszy, tym te zwoje spirale będą się bliżej układać. Kołek drewniany, do którego przywiązujemy nitkę. Na końcu nitka ma pętlę i w pętli osadzimy ołówek. I teraz popatrzcie, jak będę tak rysować, to co się dzieje? Na tym kołku nawija się ta nitka i robi się ona coraz krótsza, coraz krótsza, coraz krótsza, coraz krótsza i co powstała w ten sposób spirala. W zależności od tego, jak gruby będzie kołek, te zwoje będą układać się coraz bliżej. A więc umiecie już rysować spiralę. Odłożymy zabawkę. Jeśli malujecie jeszcze inne <clears throat> przedmioty, na